Najgorętszy temat tygodnia? Meta.
Connecting with people.
Facebook zmienia nazwę na Meta i zapowiada nowy internet. Oczywiście mowa tutaj o firmie Facebook, a nie o samej aplikacji. Ta pozostaje bez zmian. Firma Facebook, teraz już Meta, jest właścicielem między innymi Instagrama, Messengera czy WhatsAppa. Zarządza też jeszcze kilkoma innymi mniej ważnymi rzeczami, takimi jak na przykład Oculus, ale to wkrótce ma się zmienić. Przynajmniej tak chce Facebook. Mark Zuckerberg zapowiedział stworzenie metaversum, czyli takiego nowego internetu. Ma być to świat stworzony w wirtualnej rzeczywistości. Rozumiecie, jakbyście mieli przez ostatnie dwa lata mało siedzenia w domu, to Zuckerberg mówi, żebyście siedzieli jeszcze więcej. Microsoft pokazał, jakby mogło to wyglądać na przykładzie swoich Teamsów, czyli coś takiego jak Zoom, tylko że nie działającego. No powiem wam szczerze, że szału nie ma, tego właśnie się spodziewałem po tym całym metaversum. Macie po prostu takie animowane awatary i pokoje, które są żywcem wyjęte z Second Life.
I signed up for Second Life about a year ago. Back then, my life was so great that I literally wanted a second one. In my second life, I was also a paper salesman, and I was also named Dwight. Absolutely everything was the same, except I could fly.
John Carmack, były C T O Oculusa, myślał, żeby stworzyć już taki świat. I mówił, że nie jest to wcale takie proste, jakie się wydaje. Technologia V R nie jest jeszcze na to gotowa, a gogle nie zapewniają takiej imersji, jakiej potrzeba. Zwrócił też uwagę na to, że firmy nie będą chciały wejść w współpracę z Facebookiem, jeśli on będzie kontrolował ten cały świat. Metaverse to mokry sen ludzi z Big Techu, bo tak sobie wyobrażają przyszłość. Zuckerberg potrzebuje teraz innowacji jak nigdy wcześniej i tylko taką potrafią mu dostarczyć ludzie, którzy pracują w Facebooku. Przez lata jedynym sposobem na innowacje w Facebooku było robienie kasy i przejmowania innych firm, ale jak pokazała historia z TikTokiem, nie zawsze się ta taktyka sprawdza. No dobra, to po co Facebookowi ta cała innowacja? Nie wiem, czy słyszeliście o aferze z Frances Haugen, która pracowała dla Facebooka jako product manager. Wyniosła ona tysiące dokumentów, w których, no, delikatnie mówiąc, Facebook nie wypadł najlepiej. Dokumenty potwierdziły, że istnieje na Facebooku uprzywilejowana grupa, która może więcej od innych. Platforma aktywnie też ingerowała w sprawy społeczne i polityczne. Facebook ma też liczne badania na temat szkodliwości swoich platform. Na przykład doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak szkodliwy jest Instagram dla młodych dziewczyn i nic sobie z tego nie robi. Mało tego, menadżerowie Facebooka uznali, że dzieci w wieku lat sześć dwanaście są niezagospodarowaną grupą. Niezagospodarowaną! I należy zacząć trafiać do tej grupy z produktami Facebooka. Mark wszystko o tym wie, ale blokuje zmiany w obawie przed zmniejszeniem zaangażowania użytkowników. Prezes Facebooka ma obsesję na punkcie liczb, Wzrostów, mierzenia, zaangażowania użytkowników. Przez lata wyznaczał K P I dla swoich menadżerów, które musieli oni spełniać. Na przykład na liczbę nowych użytkowników czy reakcji. Ustalanie zbyt wygórowanych planów powoduje wzrost treści negatywnych, bo takie angażują mocniej. Menadżerowie nie mają też interesu w tym, żeby zrobić coś w końcu z tą farmą trolli, które są na Facebooku, bo idealnie to się wpisuje w plany narzucone przez Marka. Plany zwiększenia liczby użytkowników. Zuckerberg zeznał przed komisją senacką, że usunęli dziewięćdziesiąt cztery procent hejterskich treści. Tyle, że dokumenty, które wyciekły, mówią co innego. Nie dziewięćdziesiąt cztery, a pięć procent. pięć procent! Nieźle się pomylił. I taka firma chce budować nowy, lepszy świat? Mi to wygląda na próbę ucieczki z planety, którą się rozwaliło, a zapowiedziany Metaverse jest po prostu próbą odwrócenia uwagi. To kolejna katastrofa P R-owa Facebooka po słynnej już aferze Cambridge Analytica. Mimo że przecieki potwierdzają już to, co wcześniej wiedzieliśmy o Facebooku, ale jednak zobaczyć to na ich wewnętrznych dokumentach to trochę co innego. Frances Haugen udało się to, co nie udało się Sophie Zhang, czyli zyskała uwagę polityków i mediów. Nie bez powodu to właśnie politycy z U S A i U K jako pierwsi zainteresowali się sprawą, ponieważ to właśnie te dwa kraje najmocniej odczuły sprawę związaną z Cambridge Analytica. A powiedzmy sobie szczerze, żaden polityk nie chce być w garści pana Zuckerberga. Boomerbook i Mark mają jeszcze jeden problem. Skupiając się tylko na wyciskaniu kasy i niszcząc organiczne treści, Facebook stał się nieatrakcyjny dla młodych ludzi. W U S A pięć milionów nastolatków codziennie loguje się na Face'a, w porównaniu z dwudziestoma dwoma milionami, które loguje się na Instagrama. Nastolatkowie w U S A twierdzą, że Facebook to jest strona, na którym ich rodzice i dziadkowie postują zdjęcia z wakacji i rozmawiają o polityce. Młodzi ludzie postrzegają treści na Facebooku jako nudne, negatywne i fejkowe. Facebook jest postrzegany przez młodych ludzi jako strona dla czterdziesto- i pięćdziesięciolatków. I to mówią badania, którymi dysponuje sam Facebook. Zuckerberg ma ogromną presję, ponieważ dobija do czterdziestki i zapewne dochodzi do niego fakt, że do historii nie przechodzą ludzie, którzy po prostu zarobili dużo pieniędzy. Jego konkurenci wysyłają rakiety w kosmos, a on nam proponuje przyszłość w grze komputerowej. The Snapchat Story to książka Billa Gallaghera, w której możemy się dowiedzieć nieco więcej o Zuckerbergu i o jego ego. Mark rządzi właściwie Facebookiem jednoosobowo, co jest niespotykane przy firmach tej skali, więc wszystkie oczy skierowane są na niego. Wydaje mi się, że męczy go fakt, że taki Elon Musk jest elementem popkultury i jest uwielbiany przez media. Osobiście cieszę się z tego, że Facebook nie zdołał przejąć TikToka. Konkurencja zawsze jest dobra. Powiem szczerze, nie wierzę w stworzenie nowego internetu przez Facebooka. Nie ta technologia, nie ci ludzie, nie ta firma i nie ten czas. Dodatkowo politycy będą wywierać coraz większą presję. Zaczną się większe regulacje, mówi się także o międzynarodowym podatku dochodowym, a społeczeństwa też będą coraz bardziej świadome negatywnego wpływu social mediów. A wy macie jeszcze konto na Facebooku, czy idziecie śladami Elona Muska?